Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj rozpakujemy fotel Yumisu 2054 w wersji Magnetic. To już jest czwarty fotel Yumisu, jaki mamy na stanie w redakcji Chipa i składały go już dwie różne osoby, ja jestem trzecią osobą. Słyszałem, że składa się je łatwo, no i to teraz przetestuję. A dlaczego mam w ręce widelec? Nie chcę zjeść tego kartonu. To też nie jest tak, że sam sobie wybrałem ten los, bo domyślnie wziąłem nóż, jak większość z was by zrobiła, ale tutaj jest takie oznaczenie, że noża używać nie można, a czymś muszę tę folię przeciąć. To jest podgłownik, a to jest... <laughs> Robić helikoptera. Watch me. <laughs>
To jest ławeczka.
Tak, jak fotela nie umiesz złożyć, to na tym musisz usiąść. No to jest co? I to już wszystko z tego pudła. Teraz otworzymy Mystery Boxa od Yumisu. Był w głównym pudełku, ale jeszcze nie rozgryzłem, co się znajduje w środku. Tu w sumie nie ma nigdzie nadrukowanego banana noża, więc może mogłem użyć noża. Są różowe rękawiczki, bardzo dobrze. Jest zestaw młodego konstruktora krzeseł, super. Jest cup holder, mega. Dalej jest doniczka, to są kółka. Jest butelka, drugi plastikowy cup holder i tutaj kryje się główny <laughs> element krzesła. <laughs> Jak to się nazywa?
Mechanizm podnoszący?
I dalej kryje się mechanizm podnoszący. Trzeba najpierw zacząć od założenia rękawiczek, żeby robota poszła bezpiecznie, bo jednak przestrzegamy zasad BHP. Bezpieczeństwo i zdrowie przede wszystkim. Idziemy więc zgodnie z instrukcją i musimy zacząć od pałąka na kółka. Więc tak też zrobię. Mam nadzieję, że faktycznie mnie tutaj koledzy z redakcji nie wrzucili na minę i proces składania jest prosty i przyjemny. Nie mam zbyt dużego doświadczenia. Kiedyś biurko składałem z redaktorem Arkadiuszem, ale robiłem bardziej za supa i atmosferowicza niż za realną pomoc. No i znowu widelec potrzebuję. Mamy. Wsadź i dociśnij. No tak. No dobra. O kurwa. Ogólnie wkładanie bywa problem.
Bardziej na sucho.
<laughs> <laughs> Dobra, to pewnie kauczuki, to nie zarysują podłogi. Punkt drugi naszej podróży. Osadź osłonkę na siłownik. To jest punkt trzeci, punkt drugi jest w dół. <laughs> Usuń czerwoną osłonę ochronną z góry podstawy. Umieść siłownik do podstawy. Ktoś wie, o co chodzi? <laughs> Okazuje się, że to, co myślałem, że jest jakąś butelką, jest siłownikiem, o którym była mowa. Tada! Punkt numer 3. Osadź osłonę na siłownik. Trzeba znaleźć osłonę na siłownik. To. Okej. <laughs> A, czyli Yumisu dołącza matrioszki w zestawie. Nie było nic o składaniu tego. A! <laughs> Odkręć wstępnie zmontowane śruby i podkładkę od oparcia fotela kluczem sześciokątnym. Czyli teraz już wchodzimy w ciekawsze sprawy. Teraz jest tak zwana taktyka odkręcania śrubki pod tytułem fidget spinner. Nieco szybciej. Muszę przyznać, że te różowe proktologowe rękawiczki Yumisu są nieco śliskie, ale dodają szyku. A w życiu chodzi o swag.
I ain't got no limit, yeah, that's right, yeah, I'm limitless.
Śrubki zostały odkręcone zgodnie z czwartym podpunktem, numer 5. Zdejmij ochronne osłony piankowe ze wsporników siedziska. Ustaw ostrożnie oparcie między wspornikami, włóż wszystkie cztery śruby, dwie po każdej stronie i dopasuj je za pomocą klucza z zestawu. Dokręć każdą śrubę jednocześnie, aż całość będzie dobrze dopasowana. No, to teraz robimy. Czyli teraz mamy ten element złączyć z tym elementem. Udało się, nie było łatwo. <laughs> No, okazało się, że chłopaki trochę mnie robili w balona i wpuszczali mnie w maliny, że jest to takie proste zadanie, ale kto ma dać radę jak nie ja. Także udało się to pospinać. Jest to już dwa elementy stały się jednym elementem. Zobaczymy, co czeka nas dalej. To jest L2, jak w PlayStation. <laughs> Ja wszystko wiem. R z prawej strony. Punkt numer 7. Oprzyj krzesło na oparciu, usuń 4 wstępnie zamontowane śruby i podkładki od spodu. Zatem teraz zajmujemy się tą częścią krzesła. Krok numer 8. Wyrównaj mechanizm multiblok z otworami na spodzie krzesła, upewniając się, że strzałka front wskazuje na przód krzesła. Włóż śruby oraz podkładki i dokręć wszystkie jednocześnie. Podoba mi się, że ta instrukcja jest bardzo idiotoodporna i zaznacza nam, że R to oznaczenie prawej strony, L to lewej, a front to znaczy przód.
Jakbym mojemu ojcu 2 lata temu powiedział, że będę zarabiał z tego, że montuję fotele przed kamerą, gdzie on wie, jak robię takie rzeczy, to myślę, żeby mnie wyśmiał. Here I am. <laughs> Punkt numer 9, zarazem chyba ostatni punkt. Osadź całą konstrukcję fotela na siłowniku. O kurwa, jakie to ciężkie. <laughs> Musicie mi mówić, czy dobrze celuję. Będzie? Chłopaki?
Trochę w lewo.
<laughs>
<laughs> W górę, w górę, w górę. No, blisko. Nie, nie.
Dobra. Musimy zmienić taktykę. Oczywiście, że sobie ze wszystkich osób poradzę <laughs>
Dawaj. <laughs> Jest.
Bardzo ważny element, że podczas siedzenia nasze kręgosłupy były zdrowe, to są takie poduszki, które tutaj w wersji magnetic są na MagSafe'a i montują się magnetycznie. Zobaczcie, to jest dopiero akcja. I już, nie musisz nic więcej robić.
Bezprzewodowo.
<laughs> Bezprzewodowe. Zero kabli, zero śrubokrętów. Patrz, co się dzieje, patrz.
Everybody wanna be like me. Well, you know you can't be like me.
Jest.
Check the mirror, see the reflection. Ain't nobody quite like me. See, I'm perfection. You
Czas przetestować tego potwora!
swagger so cool, every day I celebrate. No copycats, just one original. Couldn't hide out even if I was invisible. How you keep talking, you can't be what I be. You can't move how I move, you can't see what I see. I got the sauce, they all want the recipe. It feel good to know there's only one me.
Udało się złożyć fotel, troszeczkę już na nim posiedziałem i faktycznie no, proces montażu nie był najtrudniejszy. Składałem w życiu dużo bardziej skomplikowane modele foteli, tak jak tutaj chłopaki zwrócili uwagę. Bardzo fajne jest to, że te śrubki, po pierwsze jest jeden rodzaj śrubek, przez co nie musimy szukać woreczków z różnymi numerami. To jest bardzo wygodne. Dwa, że one są powkręcane już wcześniej, dzięki czemu wiemy, gdzie one po prostu mają być i też potem nie musimy porównywać ze zdjęciami czy coś takiego. Jedyne jakieś ale, jakie mogę mieć, chociaż to jest na wyrost, to jest to, że na tym mechanizmie podnośniku, jak to było? Multi, multi, multi tool, Ergo Multiblock, o to mi chodziło, to miał być napis front, nie mogliśmy go znaleźć, ale jako że mamy inne krzesło Yumisu, to Doszliśmy do wniosku, że trzeba tym donglem do przodu, także udało nam się to zrobić.
Ergo Multiblock.
Fotel faktycznie jest bardzo wygodny, dobrze się na nim siedzi. Podoba mi się najbardziej te poduszki magnetyczne, bo ich montaż, jak zresztą widzieliście wcześniej, był naprawdę bardzo wygodny. Nawet jeśli ona by spadła czy cokolwiek, jakby też proces tego, żeby ją poprawić, przesunąć, nieco obniżyć czy podwyższyć, jest bardzo prosty, więc to jest bardzo spoko. Tutaj jeszcze mam na dole, jak to się nazywa, lędźwia, tak? Profesjonalnie?
Lędźwie, tak.
Na lędźwiach jeszcze mam drugą poduszkę. No i tutaj też jest o tyle to fajne, że te poduszki nie są takie twarde, one nie wypychają naszego ciała, tylko jakby jak się oprzecie, to one się dostosowują do kształtu waszego ciała. Zlewacie się, jesteście taką jednością z tym krzesłem. Spoko są tutaj też te podłokietniki, które możemy regulować. Przód, tył, mi najbardziej się podoba, jak jest na maksa do przodu. No i mamy też różne, na przykład jak prowadzicie rozmowę poważną, to możecie sobie dać tutaj do siebie i tak o się ustawić. Jak gracie w grę, to tak o, a jak na przykład jesteście na pobieraniu krwi, to możecie tak o sobie zrobić. Można też do tyłu, jakbyście chcieli do tyłu. Można też sobie to podnieść, obniżyć, po prostu co byście chcieli. Można się nawet położyć spać na tym fotelu, jakby jest wszystko.
To ja może dorzucę jeszcze trochę z kartki danych technicznych, jeśli chodzi o odchylenie, to z tego co pamiętam do 165 stopni. Podstawa ma wymiary 53 szerokości na 51 cm głębokości, fotel ma 86 cm wysokości i 70 cm w podstawie. Wysokość jest regulowana w zakresie 47 do 54 cm. I tak jak Kacper wspominał na początku materiału, to jest czwarty fotel Yumisu, jaki mamy. Jeśli ktoś by się zastanawiał, czy jest trwałe, no to ja siedzę na fotelu, którego używamy już od roku czasu. I jak widzicie teraz na przebitkach, no poza tym, że jest zakurzony, to korzysta z niego tutaj, nie wiem, 4 osoby, w sumie 5 i on dalej wygląda w zasadzie, gdyby nie ten kurz oczywiście, jak wyjęty z pudełka, więc to jest naprawdę trwałe i to się trzyma.
A robiliśmy na nim różne rzeczy. Jakbyście mieli problem z doborem fotela, możecie zadzwonić do Yumisu, opowiedzieć im całą sytuację, oni pomogą wam dobrać najlepszy dla was model. To też jest całkiem spoko, plus jeśli się zarejestrujecie na stronie przez formularz, to macie dodatkowy rok gwarancji, więc warto wspierać lokalne firmy.
No i Yumisu ma dużo tych modeli w ofercie, jest chyba co najmniej kilkanaście, poza tym większość jest w kilku wariantach. Akurat tu mamy 2054 Magnetic i on też jest w różnych wariantach tapicerki, na przykład jest ze skórzanymi wstawkami, jest materiałowy, więc tutaj też każdy na spokojnie znajdzie coś dla siebie. Tak, w tym konkretnym wariancie.
<laughs> Nie uda się. Konkretnie ten model fotela, czyli yumisu 2054 Magnetic, kosztuje 1899 zł, ale na stronie producenta znajdziecie aż 8 jego różnych wersji, gdzie możecie wybrać kolorystykę całego fotela, poduszek i tak dalej, także jak tylko chcecie, ten fotel tak będzie wyglądał.
Podsumowując, no z foteli Yumisu różnych wariantów korzystamy już w zasadzie od roku czasu i chyba zostaje nam tylko polecić, bo to się trzyma, na tym się dobrze siedzi, dobrze się pracuje, nie wiem, nagrywamy na tym, no w zasadzie wszystko, co można robić w takim studiu i biurze, to na tych fotelach robimy i No nie narzekamy, ani my, ani nasze plecy nie korzystamy z pomocy fizjoterapeuty, więc chyba to się spisuje.
Jak najbardziej. Także my idziemy siedzieć dalej, a wy subskrybujcie ten kanał, zostawcie dzwoneczek, lajka, komentarz, napiszcie, jakie jest wasze ulubione krzesło i jaki jest wasz rekord składania fotela biurowego. I do zobaczenia kolejnym razem.
Na razie.